No i fajnie. Witajcie kochani. Wszystko działa, więc niech popłynie. Ku najlepszemu. Serca do serca, ku inspiracji. Taki bardzo przejmujący i ważny dla mnie temat. Poznaj, że już jesteś. Poznaj, że już jesteś wolny. Poznaj, że już odżywiasz się światłem. Że już jesteś przestrzenią w przepływie, która jest bez braku, jest pełna, obfita. I wiecie co? To jest niesamowite, że tak wiele różnych opowieści snujemy, które są opowieściami tego, by coś zmienić, by coś wywalczyć, coś osiągnąć. Wydaje się to takie oczywiste. Walczymy o wolność, walczymy, zdobywamy życie światłem, oświecenie, jakkolwiek by to nazwać, szczęście, przepływ, świadomość. Wszystko związane jest tak bardzo mocno w tej przestrzeni wokół nas, z tym, żeby to coś osiągnąć, zdobyć i tak dalej. I powiem wam, że to jest niesamowite, że tak naprawdę widzę, dostrzegam, że brak wiedzy powoduje to, że żyjemy w nieświadomości, żyjemy w ciemności. I wraz z tym brak tej wiedzy powoduje to, że zaczynamy walczyć, przeciwstawiać się wobec tego, co widzimy, co dostrzegamy. I jak sami wiecie, wielokrotnie dla mnie takie jest bardzo ważne to, że jak się czemuś przeciwstawiam, to tak naprawdę to wzmacniam. I siła, którą wkładam w to coś, wiąże się z tym, że opór wobec tego mi odda tą siłę. Także to, czemu się przeciwstawiam, czemu mówię nie, wobec czego stawiam opór, to to wzmacniam w swoim życiu. Niektórzy wciąż się tego uczą i ja też się tego uczę. Ale wiem jedno, że tak naprawdę to, gdy wybieram swoje tak, w swojej harmonii, w swoim przepływie, jest esencjonalne dla mnie i jest najważniejsze.
I wobec tych sytuacji, które się teraz dzieją na Ziemi, w naszym codziennym życiu, jak sami widzicie, nie przeciwstawiam się, nie protestuję, ale tańczę swój taniec pod tytułem tak, na siebie. A to wiąże się ze samoświadomością. Samoświadomość cudownie się też rozwija, kiedy jest wiedza, kiedy wiemy pewne rzeczy. I dlatego tak na początku powiedziałem, że tak naprawdę poznaj, że jesteś już wolny. To niewiedza powoduje nieświadomość. A nieświadomość powoduje to, że podążamy ścieżkami, które nam są w jakimś sensie podawane, emocjonalnie nas kuszą nas, byśmy podążali jakimiś ścieżkami, czy po prostu są narzucane w sposób taki drastyczny, kontrolujący. I te ścieżki są narzucane i kiedy nie ma tego poznania, nie ma wiedzy, jest nieświadomość, jest ciemność, a wraz z tym podążanie według tych wskazówek, które nam są podawane z zewnątrz. A wraz z wiedzą przychodzi odkrycie, że jesteśmy światłem, że odżywiamy się naturalnie światłem. Ale oczywiście umysł tworzy tą ideę, że potrzeba coś zrobić, żeby się przełączyć na odżywianie światłem. No i tak wynikają różnego rodzaju działania, które mają nas procesem poprowadzić ku temu. I tak się prowadzimy i procesujemy i stwarzamy siebie i osiągamy siebie wciąż. Dlatego, że po jakimś czasie znowu nam przyjdzie coś, no tutaj jeszcze potrzebuję to, potrzebuję tamto, czy się tu oczyścić, tu się zregenerować, tu podnieść wibracje i tak dalej. Wszystkie te zabiegi zabierają nas z tej chwili obecnej do przyszłości. A jeszcze jak gdzieś tam pamiętamy coś, co wydarzyło się w przeszłości, co nas związało emocjonalnie tym doświadczeniem, to tęsknimy za tym i chcemy do tego wrócić. Tak to wygląda. Ale widzicie, tak mieszam tematy, bo ktoś, kto mnie zna już z różnych innych przekazów, ekspresji, to wie, że wieloma tematami się zajmuję związanymi ze świadomością. I porusza mnie to, co się dzieje na Ziemi teraz. Porusza mnie to, co się dzieje w Polsce. Że tak ważne jest to, jak gdy jesteśmy samoświadomi, gdy szanujemy innych sny i śnimy swój sen. Bo łatwo powiedzieć, a bo ktoś jest jakiś, ktoś jest tam w kagancu, ktoś jest covidianem, ktoś jest jakiś tam nieświadomy.
w ogóle niewalczący. Każdy jest w swoim najlepszym miejscu. I szacunek wobec tego, dlatego że przejawiamy się każdy w swoim sposób i nie jest tak, że ktoś, kto idzie na barykady, jest tym lepszym od tego, kto siedzi i się modli na przykład, czy medytuje. W ogóle jeżeli taka myśl się pojawi, że każdy powinien coś zrobić, bo jak nie zruszy dupy, no to po prostu zastygnie, no to zastygnie. Tak jest, że każdy w jakimś szerszym znaczeniu bierze odpowiedzialność za to, jak się wyraża. A co najciekawsze jest to, że w zaufaniu do życia możemy powiedzieć, że tak naprawdę życie się będzie wyrażało w najlepszy sposób w kierunku harmonii, w kierunku tego, żeby wypłukało się wszystko i się wszystko zharmonizowało, zrównoważyło. Wystarczy zaufać. I to takie jest oczywiste, prawda? Kochani, temat wiedzy, która się przekłada na praktyczność naszą, jest dla mnie bardzo bliski, dlatego że wielokrotnie mnie wywaliło z przestrzeni, gdzie było więcej gadania, różnych opowieści, teorii, różnych spekulacji, jak to może być i tak dalej. To, co jest dla mnie istotne, to jest to, by w swojej świadomości wibracyjnej stanąć w swojej prawdzie. To jest bardzo ważne dla mnie, dlatego że jak widzicie, tych opowieści, teorii jest masę. I częstokroć są to teorie, opowieści lękotwórcze. Co będzie, jak to będzie i różne predestynacje, różnego rodzaju pomysły albo jakieś zbieranie różnych faktów, co się wydarzy, co się wydarza i interpretacja dalsza. Kiedy spojrzę na to wszystko w takim zaufaniu, że wszystko wydarza się, by równoważyło się, że nie ma czegoś takiego, że się coś wydarza, co niby ogranicza nas fizycznie czy jakoś tam. Widzicie, moje patrzenie na życie jest troszeczkę pokręcone, zorane ponad 20-letnim doświadczeniem bycia, spotykania się z ludźmi, którzy są w różnych odsłonach niepełnosprawności czy sprawności inaczej. Od 10 lat pracuję z ludźmi, którzy są fizycznie bardzo ograniczeni w swej sprawności. Uraz kręgosłupa, gdzie człowiek jest niekontrolujący swoje ciało, w zależności od poziomu, gdzie został ten uraz doznany. I dla mnie doświadczenie spotkań takich z ludźmi przyczyniło się do tego, że patrzę na ograniczenia fizyczne wręcz z innej perspektywy. I widząc, że tak naprawdę to w naszej wiedzy, naszej samoświadomości jest właśnie to coś, co określa ten przepływ w naszym życiu. Czy inaczej mówiąc, że ktoś jest szczęśliwy czy nieszczęśliwy. To nasze podejście i reakcja. I jeżeli patrzymy, że jesteśmy niewolnikami i chcą nas zniewolić, zaczynamy walczyć, jest to jakaś opowieść, która powoduje jakieś działanie. Oczywiście ona wywoła przeciwstawne działanie. Tak to działają te siły. Że przeciwstawiamy się czemuś. Nie wiedząc o tym, że już jesteśmy w sobie, w swojej esencji, naturze wolni. I teraz na przykładzie tego, co się dzieje w Polsce i w kontekście na przykład noszenia maseczek, o których już mówiłem kiedyś, że to jakby z szacunkiem do każdej opowieści i różne konteksty wywołują różnego rodzaju działania. Nie jestem osobą, która będzie walczyła i przeciwstawiała się, ale jestem osobą, która wybiera praktycznie w samoświadomości wyrażanie się. Teraz jest tak, że wystarczy troszeczkę poznać, na czym polegają różnego rodzaju zasady prawne. Czym jest rozporządzenie Rady Ministrów, czym jest ustawa, jak ustawa wchodzi w ważność wobec wszystkich mieszkańców danego kraju, gdzie przez Sejm, Senat i podpisywana jest przez prezydenta. Jak konstytucja nas wszystkich gdzieś tam też, można powiedzieć, chroni, wspiera, wzmacnia. Jak rozporządzenia ministrów mogą być przeciwstawne konstytucji. I teraz, kiedy ktoś nam chce dać mandat za coś, a my odmówimy ten mandat, to nie uczestniczymy w rozporządzeniu, które jest tak naprawdę sprzeczne z konstytucją. Mówię w kontekście zdrowia i w kontekście noszenia maseczek. Ale jest to szersze jeszcze znaczenie. Mówię tylko tak bardzo ogólnie. Jest wiele fajnych materiałów mówiących o tym, jak od strony prawnej to wygląda. I jedynie to strach nas krępuje i mówi, dobra, to ja nie chcę iść tam w jakieś interakcje, nie wiem, płacić mandat, zapłacę mandat, czy przyjmę ten mandat, nie chce mi się po sądach włóczyć i tak dalej. Tak naprawdę to żaden mandat, nieprzyjęcie mandatu i skierowanie sprawy do sądu nie zostanie przekształcone w to, że zostaniemy ukarani. Dlatego, że rozporządzenie Rady Ministrów związane ze zdrowiem w kontekście noszenia maseczek jest sprzeczne z konstytucją. Dygresja, dygresja. Ale dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że kiedy poznajemy różnego rodzaju rzeczy, to nasza świadomość też się wtedy jest wspierana i rozszerzana. Wiemy więcej. A pojawia się w nas taka siła wewnętrzna. Kiedy wiemy, że nic z tej ziemi nie zabierzemy, to pojawia się w nas siła wewnętrzna, że tak naprawdę każde przywiązanie jest popieprzone. Jest niepraktyczne. Przywiązywanie się do rzeczy materialnych, które są lotne. Nie jest praktyczne, bym powiedział wręcz tak drastycznie, przywiązywanie się do partnera, partnerki, kiedy w ogóle jakiegokolwiek przywiązanie, kiedy wiemy, że to, co jest stałe w życiu, jest zmianą. Ja nie mówię tego w sensie jakimś negatywnym, pozytywnym, po prostu tak się dzieje. I to, że czasami ludzie ze sobą są razem, potem się rozchodzą, potem to nie są tragedie. To są elementy, które są związane z naturą naszego życia. Oczywiście możemy się wpakować w obrazki komfortowego, rajskiego życia na wieczność. Są po prostu jedną wielką brednią. Możemy sobie sprawiać raj przez jakiś czas, ale potem zaczynamy się kręcić i eksplorować inne raje. Możemy mówić o tym, że chcemy kochać i faktycznie to jest tak, że ilość różnych doświadczeń uczy nas kochania naprawdę siebie, w tym, żeby być wiernym w swojej prawdzie, w swoim rezonansie, w swojej harmonii, usłyszeniu tego, co jest. A widzę, że mi się tu nawet włączyła muzyka, którą miałem do medytacji. W ogóle to teraz będzie taki fajny czas, bo w piątek, w ogóle generalnie to z grupą Oddech Serca medytujemy wspólnie wtorek, czwartek i niedziela o 21. Myślę, że to jest taki czas, który nas bardzo wspiera. A poza tym każdego dnia o 21 też bierzemy wdech taki świadomy, z taką intencją życia w przepływie na ziemi. A pojawiła się fajna inicjatywa by o 20 większej jeszcze ilości ludzi, wiele osób, wiele grup, żeby wspólnie zjednoczyć się w intencji tego, by właśnie kreować swoje tak. Moje tak jest nie nie jest moim nie wobec czegoś. To jest nie moja retoryka. Moje tak jest moim tak na to, by tworzyć nowe. I tak podchodzę do ludzi. Wiem, że wiedza, samoświadomość mnie jeszcze bardziej wspiera i pozwala mi wybierać się w swoim przepływie. Wtedy się objawia przepływ. Kiedy wiem, że jestem światłem, to nie próbuję uprawiać jakiegoś teatru, by stawać się światłem. Się w końcu przełączyć na światło. Bo wiem, że z tej esencji uświadomienia sobie siebie jestem wolny. I żadna etykietka i żadna jakaś tam wizja mnie nie krępuje, bo w tu i teraz jest pełnia. Wiecie, to jest taka niesamowita gra umysłu. Tak sobie myślę teraz, taka refleksje to moje są gra umysłu, że tyle rzeczy się dzieje i one nas jakby, można powiedzieć, myślami krępują i uwalniają. W zależności od tego, czy w nie wierzymy, czy nie. Wierzymy, że jesteśmy tacy, czy nie tacy, czy jacyś, to po prostu to jest naszą rzeczywistością. My tak określamy się wibracyjnie. Potem lamentujemy i tęsknimy za czymś lepszym, a nie widząc tego, że przekonania uwierzyliśmy, które są tak bardzo nas wiążące, krępujące. Widzicie, wiele takich wątków poruszyłem i tak jakoś mnie naszło, chciałem się tym podzielić. I to jest niesamowite dla mnie, że jak z wami się już dzielę od, powiedzieć, prawie 10 lat, już 20 lat, ja nie, no to może 20, 25 więcej, bo ja już pierwsze moje gadulstwo uprawiałem w wieku tam 20 lat. Publicznie występowałem. Tak mówię, mówię i dzielę się tym wszystkim. I co jest ciekawe, to jest taką dla mnie wielką wartością, bo obserwuję to u innych i w jakimś sensie oczekuję tego od innych, a zarazem od siebie tego w jakimś sensie oczekuję. To jest dla mnie moje bardzo. To jest to, że każdy może zobaczyć mnie w historii 25-30 lat, bo za 3 lata będę miał pół wieku. Wyobrażacie sobie to? Zaczyna się dopiero jazda niezła. I prawie 30 lat i piszę, i mówię, i myślę, że jestem takim nagim, jawnym dla was przykładem tego, co się dzieje we mnie. Tym się dzielę.
I dla mnie to jest bardzo istotne, żeby to było takie szczerości w przepływie i żebyście widzieli prawdę. Bez żadnej ściemy, bez żadnego ukrywania. I dopiero widzę, że czymś, co się powtarza, czymś, co jest osadzone, jest po prostu taki uśmiech świadomości, że dostrzegamy, że to ma ręce i nogi, to ma osadzenie. Tak jest moje osadzenie, w tym moim tak, by tworzyć, by kreować nowe. Nie przeciwstawiać się wobec tego, czego nie chcę, bo to będę dokarmiał cały czas w swojej przestrzeni. Nie idę na barykady, nie protestuję, ale mój przepływ, mój taniec to jest moje tak, by kreować nowe, wibracyjne nowe, bo wiemy i o czym tak dużo w medytacjach mówię podczas oddechu serca, że cała zmiana to wypływa z wnętrza, o czym też wielu mówi. Ale jeszcze chcę tam na tym lustrze, w tym widoku tego, co się widzi, jeszcze tam coś pozmieniać, domalować i tak dalej. Nie. To wszystko się dzieje wewnątrz. Cała ziemia, cała życie przejawiające się przed naszymi oczami jest, można powiedzieć, odbiciem tego, co my w swoim ogrodzie serc wyhodowaliśmy, o co zadbaliśmy i co jest dla nas ważne. Kochani, wiele treści. Ważne, żeby wiedza, świadomość, która nas prowadzi do życia w odwadze, bez lęku, nam towarzyszyła każdego dnia. O to chodzi, żebyśmy się cieszyli tym przepływem. Ten przepływ to jest wszystko, który nie trzyma się rzeczy ani dobrych, ani złych. Po prostu jest w doświadczeniu, a każda chwila jest skarbem. Bo jeżeli pojawi się smutek, cudownie, witaj smutku. Jeżeli pojawi się radość, witaj radość. Ani do jednego, ani do drugiego się nie przywiązuję. Bo co mi to da? Tylko potem tęsknotę za tym, żeby ponownie doświadczyć tego samego. Tak wygląda. Kochani, dziękuję Wam bardzo i to jest takie cudne, że mogę się tym dzielić. Mam w tym swój przepływ, moja dusza tańczy. Najlepszego dla Was i dzisiaj wyjątkowo jeszcze będzie medytacja o godzinie 20, tak więc najlepszego dla Was. Trzymajcie się. Serca do serca ku inspiracji. Niech płynie.